Koleżanki.
Mhm. Dziękuję. Idź, idź. Doczekaliśmy się w końcu. Chodź. Chodź. Dzień dobry. Nareszcie. Kacper, gdzie wchodzimy?
Te koło.
Bardzo dziękuję. No w końcu.
W końcu.
25 razy tu byliśmy, czekaliśmy, aż się otworzy. O, dziękujemy. Jesteśmy w środku. Słuchajcie, udało się. W końcu, nareszcie.
Tata, a tu się?
Gdzie jesteś?
Jeden na te koło.
Piękne koło, nie? Nareszcie, nareszcie!
Tata, a tu się mi chodzi.
No, nie, tak będziemy wychodzić za chwilę.
Na chwilę będziemy wychodzić.
W końcu się doczekaliśmy. Naprawdę w końcu. Ale pięknie, ale tu jest pięknie. Zobaczcie sobie na górę. Ja, ale cudownie. Całą Energylandię tutaj widać. Calutką Energylandię. Jak pięknie, jak cudownie. Tam jest Zadra. Tutaj Kacperek. Gdzie jesteś, Kacperku?
Jestem na tą koło.
Na tym kole. Ty to jesteś chłopie najodważniejszy normalnie małolat w tym parku. Patrzcie się, jak to pięknie wszystko wygląda. A myśmy jeszcze na samą górę nie wyjechali, nie? I jeszcze nie wyjechaliśmy na samą górę. Dojeżdżamy, dojeżdżamy. Słuchajcie, tam widać całego Abysusa. O, uszy mi zatkało, chyba ciśnienie. Ale nie jesteśmy wyżej od Zadry jeszcze. Jeszcze nie. Jeszcze chyba nie. Ale huśtają się te wagoniki. Chyba wagoniki, no. Nie wiem, jak boksy. Patrzcie się, tam z tyłu normalnie. No pięknie, pięknie jest. Tam jest parking.
A tu co to jest?
Tam jest formuła cała. Ja naprawdę. Wow, jestem pod ogromnym wrażeniem.
A tam roller coaster.
Co jest tam?
A co to jest?
Tutaj jest Mayan, Kacperku. A tam jest z tyłu Hyperion.
Majan.
Tutaj jest Anakonda na dole.
Tam jest z tyłu pająk.
Tutaj Zadra. Patrzcie się, jak ona jest bliziutko, jak ona jest tutaj bliziutko. A tam z tyłu Abyssus taki malutki.
Jest jedzenie.
I oczywiście Sweet Valley i Choco Chip Creek.
Ciki, ciki, kici.
A, pięknie!
Oj.
Doczekaliśmy się.
Ale doczekaliśmy.
Doczekaliśmy się, nie?
Tak, tak.
No. Pięknie, naprawdę pięknie. Polecamy, polecamy, kochani.
Bawimy się. O nie. Już nie?
Mhm.
Dlaczego już nie będziemy?
Nie wiem.
Już nie będziemy?
Nie wiem, zobaczymy. No i jesteśmy z Kacperkiem na Wonder Wheel. Zobaczcie sobie naprzeciwko boksy. Jedno kółko już zrobiliśmy.
Jeszcze jedno.
Chyba tak, chyba będziemy robić jeszcze jedno.
Będziemy robić.
Bardzo fajnie, tak. Wyciąga nas znowu do góry. Słuchajcie, piękne, cudowne widoki. Naprawdę tego się nie da opisać. Naprawdę się tego nie da opisać. O, zatrzymaliśmy się. Będzie ładowany teraz Wonder Wheel znowu.
No nie. Znowu się zatrzymały.
My jesteśmy tutaj w środku.
O, się.
Ja tak nagrywam na dwie kamery, wiecie, także jest fajnie, jest przyjemnie.
A to?